Pamiętasz, Gunmar, jak to się poznaliśmy?
Tak, szkolenie w moim rodzinnym Bergen było naprawdę niesamowite. Do teraz pamiętam te chłosty Ikeusa. A ty, cieszysz się, że wybrałeś Hanzę?
No jak mógłbym się nie cieszyć, poznaję wielu nowych ludzi, mnóstwo podróżuję. To niesamowite, że te miasta tak się jednoczą, daje to wiele wspaniałych możliwości.
Tak, ta integracja ułatwia życie, no i poszerza horyzonty.
To mam mówić? Będzie na co nagrywać. No spoko, no to razem z moim ziomkiem jesteśmy przedstawicielami Hanzy. No dosłownie tłumacząc z niemieckiego oznacza to gromada, no bo jesteśmy gromadą miast i kupców jednoczących się, żeby wspierać się w handlu, no ale też w innych celach. To piękne miasto było niegdyś ważnym członkiem tego sojuszu, co widać po tutejszych gmerkach, kamienicach oraz kościołach.
Zobacz, bracie, nasze toruńskie Sukiennice. Jakie wyjątkowe.
Dlaczego?
Otóż dom kupiecki w ratuszu od samego początku był własnością miasta, a nie lokalnego suwerena.
A, i umożliwiało to mieszkańcom wolny handel. Toruński ratusz, oprócz domu kupieckiego, gościł też sobie archiwa.
Miejskie?
Również, ale dla nas ważniejsze są te hanzeatyckie. Przechowywane są tutaj dokumenty związane z handlem, jakieś pisma kupców, no i widoczne są tutaj też nazwiska kupców, które są umieszczone na Alei Gmerków.
Ten ratusz jest naprawdę imponujący.
Tak, a jaki międzynarodowy. Połączenie europejskich stylów robi wrażenie.
No, jest naprawdę wspaniały.
Panowie, prawo chełmińskie, tu nie można nagrywać. Odgórny zakaz.
I ja nie wiem, co mu odbiło, ta kamera była naprawdę droga, ja tutaj tylko pracuję. I ja chcę już do domu.
Co tu się odbenedykciło? Jakby to było prawo lubeckie, tak jak w reszcie cesarstwa, to tak by było. Pod takim prawem każdy jest wolny, nawet jak się chłop przed pańszczyzną w mieście rok ukrywa. Dobrze, że w tej Unii to każdy jest wolny.
Zanim przejdziemy dalej, w ciągu wieku powstało wiele związków hanzatyckich. Ten, o którym mowa w tym dokumencie, to tak zwana Hanza Niemiecka. Za jej początek można uznać traktat pomiędzy Lubeką a Soest, który z czasem został rozszerzony o kolejne miasta. Liga rozrosła się na tyle, że liczyli się z nią liderzy państw. Celem Hanzy był monopol na handel w północnej Europie, co koordynowane było ze stolicy związku, Lubeki. Jednym ze skutków federacji jest wspólna kultura, architektura oraz wartości. Zaobserwować to można m.in. w Toruniu.
Widzisz te herby? Należały one do miast, które w czasach świetności Hanzy handlowały z Toruniem.
Naprawdę? Od jak dawna one tu są?
O dziwo, od niedawna, dopiero od 2009 roku.
Dobrze, że duch Hanzy jest dalej żywy.
Odniesienia do Hanzy możemy znaleźć również w popkulturze.
Naprawdę? Gdzie?
Na przykład w książce Metro 2033 Głuchowskiego pojawia się tam organizacja, której przyświecają podobne ideały jak naszej.
To chyba muszę ją przeczytać. A jak już przy tym jesteśmy, to od niedawna działa nowa Hanza. 200 miast, które niegdyś należały do tego związku, łączą się wspólnie, aby odnowić jego ducha. I z tego co pamiętam, zjazd w tym roku odbywa się tu, w Toruniu.
To naprawdę niesamowite, że niektóre miasta dalej chcą kultywować ducha Hanzy.
Wiesz co, Friedrich, ty to jesteś dla mnie jak brat. Gdyby nie ty, to bym pewnie siedział w tym Bergen i łowił ryby w przeręblu. A tak to siedzimy razem, jemy jedzenie i podróżujemy sobie po świecie i mogę poznać takich ludzi jak ty.
Gumar, ty to dobry Nord jesteś, ale jak na tego króla Danii patrzę, to mam ochotę flotę zebrać.
Oj, Friedrich, Friedrich. Friedrich chyba zapomniał, że już raz dostaliśmy od tego króla Danii. Chociaż pod namową Torunia pokonaliśmy Danię i Norwegię, to czy nie lepiej jednoczyć się w celach pokojowych, szerzyć wspólne wartości, zamiast walczyć?
Jaki jest tytuł tego dokumentu? Protoplasta Unii? No można tak określić, no. Ligę łączyła wspólna waluta, system prawny, polityka zagraniczna, no a przedstawiciele poszczególnych miast kierowali nią wspólnie. Dzisiejsza Unia Europejska działa podobnie. Otwarte granice, wspólny rynek gospodarczy. No jednak związek nie posiadał biurokracji, a zaledwie zbiór zmieniających się praw. Sejmiki były zwoływane nieregularnie, a miasta czasem odmawiały wysłania przedstawicieli. To mogło wpłynąć na upadek ligi. Za to Unia, pomimo federacyjnego charakteru, działa pod zarządem parlamentu i aparatu administracji. No, cieszę się, że żyję na kontynencie, w którym kultura i wartości są zbudowane na podwalinach Ligi Hanzeatyckiej. To już koniec? To Mogę tego?
Tak.
Co to za bieda w ogóle, że jakimś mikrofonem od słuchawek muszę nagrywać w ogóle.